Jesteśmy po wyjazdowym meczu ze Zniczem Pruszków, które przegrywamy jeden do dwóch. Z nami jest kapitan Adnan Kovacević. Adnan, ciężko cokolwiek powiedzieć po takim meczu, ale gdybyś mógł, to jak byś skomentował ze swojej perspektywy ten mecz?
No, jak powiedziałeś, ciężko jest, ale też e, spodziewaliśmy się te, takiego meczu. Wiedzieliśmy, że jest tutaj ciężko grać z Zniczem, że no po prostu takie są no, e, warunki. I że nikt nie ma tutaj łatwo z nimi. Mieliśmy plan na to, przygotowaliśmy się oczywiście na to, ale niestety no, wyszło inaczej.
A czy jest jakaś taka jedna rzecz, którą mógłbyś wskazać, która was zaskoczyła dzisiaj w Zniczu? Ponieważ y, odnosząc się do poprzedniego meczu, którego wygraliśmy, to
No, nie ma niczego tak, że nas zaskoczyło, bo myślę, że mieli więcej takie chęci i że mieli lepsze, lepsze zaangażowanie po prostu. My takie mieliśmy ta, takie reakcje tylko po tych straconych bram, bramki i myślę, że to nie wystarczy. Musimy zacząć od początku, od pierwszej sekundy do końca grać tak. Nie, nie wiem, ostatnich tam dziesięć minut, co zagraliśmy trochę tak z zaangażowaniem, ale oczywiście, że nie wystarczy tak.
za tydzień ciężki mecz z Wisłą Kraków. To jest chyba moment, żeby tak pozbierać się po tym meczu, zapomnieć o tym, co się dzisiaj stało, wyciągnąć wnioski i dobrze się przygotować.
Właśnie tak, trzeba się dobrze zre- zregenerować i no, wyciągnąć te wnioski z tego meczu i przygotować się jak najlepiej. Wiemy, jaki, jaki jest przeciwnik przed nami, wiemy, że kibice też oczekują od nas więcej i myślę, że oni też zasługują więcej od nas. I myślę, że po prostu angażowanie nasze musi być lepsze na boisku. Oczywiście czasami przegrasz, ale to angażowanie musi być każdy mecz na, na sto procent, tak.
Jasne, dzięki. Powodzenia za tydzień.
Dziękuję bardzo.